Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem przybliżyć Wam roślinkę w kolejnym odcinku temat jedzenia. Dzisiaj opowiem Wam. To jest ten tam w oddali już. Powiem Wam tak. No, widzicie? Witam Was serdecznie. Słów kilka na temat. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać owoc taki. Widzicie? Taki fajny. Zapach tego owocu jest taki, jak to określić, taki jabłkowy. Zapach tego owocu jest jabłkowy, on ma taką skórę, on już pękł. Nazwa tego owocu, bardzo, bardzo ciężko znaleźć jakieś wiadomości na temat tego owocu, ale ja znalazłem na niemieckiej stronie i przetłumaczyłem. To jest nazwa tego owocu, to jest alkesa. Alkesa i ma parę innych nazw, o których Wam jeszcze powiem, ale najpierw zrobimy test. Zrobimy test smakowy. Zrobimy test smakowy, a następnie tam za mną widać, powiem Wam parę wiadomości na temat właściwości alkesy. Dobra, zobaczymy o co tu chodzi. Czy ją przekroić? Usuniemy tutaj to. Ja Wam pokażę z bliska i sprawdzę, czy się nagrywa, nie? No widzicie, to wygląda tak. Ta skóra jest dosyć, widzicie, ona dosyć łatwo odchodzi, nie? Dosyć łatwo odchodzi. Ma taki, jak mam to powiedzieć, taki niby jabłko, ale taki warzywny jakiś posmak. Spróbujemy ją przekroić na pół. Bardzo, bardzo jest, bardzo miękko wchodzi. Nóż, jak w masło. O. Dało mi się przekroić. Ładny taki żółciutki kolor. Nie? To jest żółty czy pomarańczowy? Pestka. Pestk, nie wiem, czy uda mi się, może uda mi się wydobyć pestkę, to Wam pokażę. Ale owoc po przekrojeniu, zapach taki, nie wiem, karotenoidu, marchewki czy czegoś tam, taki zapach ma dziwny. Dobra, i teraz spróbujemy nabrać, nie wiem, czy to będzie dobrze przybliżało. Patrzcie, jak krem taki się nabiera. Gdzie takie zostały, takie coś zostało, nie? Nabrało się jak krem. Ma taką konsystencję, ma krem. Smakujemy.
Pierwszy smak słodki. Jak jedliście bardzo takie mączysty, bardzo taki słodki, nie bardzo słodki, jest słodki smak i zarazem taki mączysty, coś jakby przypomina słodkie ziemniaki, czyli bataty, coś jak bataty. Ugotowane bataty, ale ugotowane bataty są bardziej, nie są tak suche jak to. To jest bardzo, bardzo suche. Inną nazwę to też ma masło. No, mówią na to masło, bo zaraz Wam powiem dlaczego, tylko przejdziemy do drugiej strefy, strefy komputera, tam się nie je. A chcę Wam tutaj tak wyrzeźbić tą pestkę. Pokazać Wam, jak ta pestka będzie wyglądała. Wydobyć pestkę. Taki jest cel. No, takie słodkie. O, wydobyłem pestkę. Wydobyłem pechę. Trochę patrzę, nie? Ale nie będę robił, nie będę udawał, tak jak inni, że ciął filmu 3 razy. Przecinał film, robił cudowo, żeby tego. Po prostu pestka eliptyczna, ładna taka. Eliptyczna, taka ładna pecha. Możemy ją przeciąć na pół. O ile nie będzie tak twarda, że aż zbyt twarda. Co bym z tego polecił? Co z tego można zrobić? Rozsmarować na chlebie jak masło. Na toście. Nie wiadomo, jak to się zachowuje, jak będzie, jak pod wpływem temperatury, tak? Pewno będzie bardziej słodkie, bo kompletnie wszystko wyparuje. Zobaczymy pestkę, o ile uda mi się ją przeciąć, bo nie wiem, jak jest twarda, ale muszę sobie wypłukać dzioba. Smak ma jak bataty. Nie jest takie specjalistycznie inny smak. O, pestki tym to mi się nie uda przekroić. Jest zawsze.
Zawsze jestem ciekaw, co się w takich pestkach kryje, ale jest niebezpieczeństwo zrobienia sobie kuku. O, poszło. Pestka po przekrojeniu wygląda tak. Bo tutaj niektórych owoców pestki są jadalne, albo robi się jakieś cuda. Jakieś cuda, nie? I zrobimy test smakowy. Twarde. No ale niektóre pestki są trujące, tak jak w tym innym owocach, co ja mówiłem. Pamiętajcie, żeby nie jeść z noża. Nie ma smaku. Jest taki biały, twardy miąższ. Biały, twardy miąższ, ale smaku jako takiego nie ma. To smakuje jak pataty, tylko że jest bardziej suche. A jakie ma właściwości? Jakie ma właściwości, to za chwilę się dowiemy, tylko pójdę do drugiej tej, jak to się nazywa? Do drugiego studio. Wyjdę z kuchni, pójdę do studio. Narazka. Widzimy się za chwilę. Hejka. Dobra, już jestem. Nic nie sprzątałem. Tam to sobie jest, tam się nic nie stanie. Już jestem. Poczytamy sobie teraz na temat tego czegoś. Benefits and content of alkesa fruit, czyli korzyści, jakie płyną z jedzenia tych owoców. Nazwa łacińska Lucuma nervosa. Lucuma nervosa to nervosa, czyżby układ nerwowy? Dowiedzmy się trochę więcej o alkesie. Pan nie mylcie z Aleksą, to jest alkesa. Aleksa to jest co innego. Lucuma nervosa, niektóre zwane masłem sawo. Masłem sawo. Sapodilla, sapodilla, sapodilla lub konistel. Konistel. Takie ma nazwy. To owoc pochodzący z Ameryki Środkowej i południowego Meksyku. Ze względu na swoje zalety i walory uprawiany jest również w Indonezji.
Znaczy na całym tutaj w Azji się uprawia ten owoc. On jest bardzo mało znany tutaj. Mimo tego, że są tutaj jego uprawy, to widzicie, ten owoc, nie widziałem tego owocu w sklepie, dopiero musiałem zamówić ze sprzedaży wysyłkowej. Znalazłem gdzieś tam i mówię, o, tego jeszcze nie jedli, nie widzieli. Nie mam pojęcia, czy jak długo z przechowywaniem, może tutaj się dowiemy. Dobra. W Indonezji, Meksyku, kanister w języku angielskim. Campeche, Campeche, Campeche w Meksyku się nazywa. A kanister, dlatego, że to jest owoc jajeczny lub żółty. <laughs> To tak sobie to po angielsku ktoś to przetłumaczył, żółty kanister. Na Kubie, przywieziony z Kuby na terytorium Filipin, skąd ostatecznie rozprzestrzenił się do południowo-wschodniej Azji. Bardzo mało znany owoc. Drzewo ma do 20 metrów wysokości. O ile znajdę jakieś zdjęcia, to Wam wrzucę. Dobrze? Jak nie, to musicie sobie wyobrazić, że ma 20 metrów. No i owoce takie, jak Wam pokazywałem. Troszkę będę skracał to, bo to nie chcę robić godzinnego wywodu, dobra? No to mamy takie owoce takie, jak Wam pokazywałem. Owoce takie, jak Wam pokazywałem. Na żyznych glebach i uprawach, czyli dziko nie rośnie, to trzeba uprawiać. Poza tym owoce takie, żółty, wilgotny, lekko wytrawny, pachnie raczej pachnąco słodko. No tak jak Wam mówiłem, że ten zapach taki słodki, ale jak się je, to później taki, jakbyście taką marchewkę jedli. Trochę też tak. Mi się wydaje, że to jest duża ilość karotenu, może dlatego. Drzewa służą jako dekoracja ogrodu lub cień w ogrodzie dosyć dużo dają. Zawartość składników odżywczych, to co nas obchodzi, przeprowadzone w dziedzinie zdrowia, dla zdrowia organizmu zawiera przynajmniej karoten, witaminę A, witaminę C, niacynę, tiaminę, węglowodany, wapń, fosfor.
No, to właśnie, tylko to jest tłumaczone, jest tłumaczem Google i są takie, wiecie, no trzeba trochę inaczej to zinterpretować, tak? Bo to jest dosłownie, dosłownie przetłumaczone. 14 korzyści. Utrzymanie zdrowia oczu. Dlatego, że zawiera witaminę A. Tak? Witamina A wpływa na oczy. Tak pokrótce. Zapewnienie suplementu energetycznego. No to już tego. To chodzi o to, że może Wam służyć jako superfood, ponieważ zawiera on cukry, zawiera on cukry i minerały, które po prostu dodają Ci energii. Tak, to chodzi o to, że są wysokoenergetyczne. Może nie wysokoenergetyczne jak sam cukier, bo sam cukier to są takie kalorie, które wysadzą w górę, później jesteś głodny, ten prawdopodobnie owoc, jak się nim najesz, to uwalniane są te cukry wolniej i dlatego jest bardziej sycący. Utrzymanie zdrowia kości, gdyż zawiera wapń. Bardzo dobry dla dzieci. Zapobiega osteoporozie. Pomaga zwiększyć wagę. To jest właśnie to zawartość tłuszczu prawdopodobnie jest duża, bo nazywają to masłem sapodilla. I jeżeli się dużo to będzie jadło tego, to prawdopodobnie będzie się tyło, tak? Będzie się tyło. Nie to, że prawdopodobnie, na pewno będzie się tyło. On zmniejsza apetyt, ale sam, no bo jest bardzo syty. Usprawnienie trawienia. Duża zawartość błonnika, jak wiadomo, przełamia trawienie. No, można go bezpośrednio jeść, tak jak ja jadłem, lub przetworzony na sok. Nie wiem, ile to trzeba by było mieć owocu, żeby zrobić szklankę soku z tego. Na zaparcia, przez to, że ma błonnik, jest na zaparcia. No, na zaparcia. Zapalenie jamy ustnej. Zawiera witaminy i minerały korzystne dla zdrowia jamy ustnej. Widzicie? Zamiast pasty do zębów można go stosować. Zapobiega rakowi jelita grubemu. Tak jak wszystko.
Związki w nim zawarte neutralizują toksyny, bakterie, wirusy, które mogą powodować raka jelita grubego. Odporność, wzmacnia odporność organizmu przez to, że ma witaminę C. No i ma te bakteriobójcze właściwości. Obniża gorączkę. Miąższ owoców i wywar z liści można stosować w leczeniu biegunki. Młode owoce pije się, zmiażdży się je z wodą, rozrabia, pije się 2 razy dziennie. Na biegunkę, tak? I obniżenie gorączki. No na biegunkę, znowu się powtarza, bo tutaj piszą, że liście i miąższ na biegunkę, wiecie, to jest takie, tak przetłumaczone trochę tak, że to trzeba trochę się pogłówkować, o co tu chodzi. W każdym razie liście i miąższ namoczone razem odsączyć, pić rano, wieczorem na gorączkę albo na biegunkę, jak się ma. Bogaty przeciwutleniacze. Młode owoce zetrzeć, wycisnąć, przecedzić, odcedzić wodę, pić rano i wieczorem, tak samo. Zdrową żywność dla niemowląt. Stosować można jako owsianka dla uczulonych na mleko krowie. Widzicie? Zamiast mleka krowiego można stosować sobie ten owoc. Zawiera witaminę C i A, oczy C, wolne rodniki, zapobiega infekcjom. Zawiera dużo kalorii, witamin, minerałów i błonnika. Stosować można go jako masło na dżem, można też go wysuszyć, stosować mąkę do ciasteczek, ciastuniek, ciastusiek. <laughs> Tak przetłumaczyłem dosłownie, jak tutaj jest. Części, które można zjeść 70% masy ciała, czyli pestki się nie je i skóry się nie je, tak? Najważniejsze składniki odżywcze, jakie tutaj są, co występuje: woda do 60 gramów, białka 2,5 grama, tłuszcze do 0,6 grama, węglowodany 39, to jest w 100 gramach, tak? 39 gram węglowodanów, błonnik 7,5 grama, inne związki 0,9 grama, wapń 40 mg, dużo wapnia, fosfor 30, żelazo, tutaj żelazo ludziom jest potrzebne, bardzo ubogie żelazo jest Azjaci. Żelazo 1,1, karoten 0,32, a wydawałoby się, że jest dużo karotenu. Tiamina 0,17, ryboflawina 0,03, niacyna 3,7, niacyna i witamina C 58 mg w 100 gramach. No, to tyle, co chciałem Wam powiedzieć na temat tego owocu.
Z ciekawości możecie sobie go kupić i posmakować, może już go jedliście, ale tak, żebym codziennie był w mojej diecie, no to raczej nie. Raczej nie, chyba że... No tak, ale jeżeli będzie wysuszony, sproszkowany i z tego zrobiona ciastuńka, no to wszelkie właściwości tego owocu będą stracone. Jednak powiem Wam, że tutejsza dieta jest uboga w różnego rodzaju minerały, tym bardziej, że biały ryż wypłukuje z organizmu, też wypłukuje witaminy, w szczególności grupy B, o czym ludzie nie wiedzą, a oni tutaj ryż jedzą 5 razy dziennie, tak? Czyli taki owoc by musieli do swojego menu wprowadzić. No ale to jest tylko moja, to są tylko, pamiętajcie, że to są tylko moje domniemania i moje takie pomysły. Pozdrawiam Was serdecznie, nie zanudzam więcej. Do zobaczenia. Hej, trzymajcie się ciepło. Kciuk w górę!